Co jest?
O mój Boże, Matrix.
Będziemy jeździć!
Ej, wiecie, co dzisiaj wydarzyło? Pierwszy raz byłem świadkiem inflacji w tym kraju. Znaczy nie w tym, no ale zakładamy, że w tym. Podchodzi do mnie Menel i mówi: szefunciu, ja myślę, znowu będzie, czy mam 2 złote. A chłop do mnie mówi, masz 10 złotych? A ja mówię, kurwa, ile? A on mówi, no tak, no inflacja, inflacja jest.
Słuchaj.
10 dolarów znaczy. Co to kurde jest, żeby już menele dychę do ciebie myślały.
Dobra, gotowy?
Pierwszy raz Doświadczyłem inflacji. Tak, pewnie jestem gotowy, jasne, przyjacielu. I co dzisiaj w barze mamy?
Gówno.
Okay.
Byś go najadł, laborant.
Miło, miło, laborant, naprawdę, nie odpowiedziałeś. Ej, patrz, Karbo, nie myślałeś, żeby uciekać tutaj?
Zajebiście, stary.
I patera. No, tylko trzeba ustawić go, wiesz, bokiem, nie? Bo tu trochę wystaje. Chcesz zobaczyć prawdziwego ninja warlorda? Proszę pana, ja nic nie zrobiłem, co się dzieje?
Pan się odwróci plecami do mnie.
No proszę pana, to jest strój...
Jest pan moim zakładnikiem teraz!
O kurwa, w końcu! To jest strój na ten, na imprezę! Proszę pana, astronauci.
Teraz Czekamy, na policję aż przyjedzie. Zobaczymy, co oni zrobią.
To możemy zrobić załamanie totalne światów i ja do moich wspólników przyjdę i powiem, że muszę odbić jubilera.
Co? Jest was więcej?
O kurwa, ale grasz!
Stary, jaki
Ja pierdolę, no ewron! Kod ewron! Wizuj, wizuj.
Jo, kupiłem
Ja pierdolę, ale się kręcisz,
Stary, zajebiście. Lecimy na FNCS z takim skinem. Dobra,
tak, tak. Kiedy dajesz botom brak limitu i długie bronie. Coś jest, what will happen?
Ja dopiero co z więzienia wyszedłem, o co chodzi,
Ja też. O, różowa, błagam, weź ze mnie kamzę.
Z ciebie?
Tak, tak, tak. Bierz, bierz, bierz mnie, bierz mnie! Bierzcie mnie, błagam was, zrobię wam loda, oblodzę wam, weźcie mnie, kurwa, wywieźcie stąd, błagam, proszę. Weź mnie, błagam, ja p***le, błagam, błagam, gdziekolwiek, gdziekolwiek, Wojtuś.
Ja auto wezmę.
Wojtuś. Nie. Zentorno jest szybkie, ale ciężko z klejeniem czasami. Jak myślisz, jak mi idzie? Chyba to nie wina Zentorno. Nie, nie, spoko.
Ała. Trzecie piętro, nie wiem, czy zauważyłeś, a trzecie piętro dosięgnęliśmy, nie wiem, czy dosięgnęliśmy. Odłożę tutaj. Żeby nikt nie miał, nikt nie wiedział, co jest 5.
Uważaj na grawitację, podobno to szmata Pepe Lauk.
Okej, dzięki. Drugi raz nie popełnię tego błędu, dobrze?
Będziemy i takie patrzcie,
A nie powinniśmy właśnie, a nie powinniśmy, właśnie, mi się wydaje, że powinniśmy odwrotnie zrobić, stary.
Nieźle.
Kretyn.
Nie, to karma.
Mam pytanie do negocjatorki. Dlaczego zawsze jak widzę korwetę, to na miejscu pasażera jest kobieta?
Nie mam pojęcia, proszę pana.
Ja mam...
Tak, odpowiedz.
Nachyl ucho, nachyl ucho.
No.
Zielone światło na wypuszczenie 6 zakładników mam?
Ponieważ nie bez powodu korweta rymuje się z kreweta.
Witam.
Ja idź!
O kurde!
No, spokojnie, kontroluję to. No i perfekcyjnie. Dzięki. Żeby was nie wessało, idźcie!
Nie! Wessało i zdążyłem odlecieć!
No to chuj, nie? Generalnie.
To na barana, co?
Ale jest coś. Co nie zostało przewidziane. Czyli cała torba veggie burgerów! 800 veggie! Przesiedzamy w gazie Kurej Tactics! Lecimy, nie śpimy! Karbo nie pal, to niszczy ci płuca. Exi, nie pal. Znaczy Karbo nie pal. Wy oboje nie palcie. Kurwa, chłop jest jedną i tą samą osobą. Ale dwa imiona. Nie pal tych papierosów. Jak przestaniesz palić, kupię ci samochód. Cadek. No jest jak jest.
Co? Kupiłeś jakieś auto?
Strasznie niesmaczna sytuacja.
No i widzisz, bo list zdążyłem.
Bo tam jest ubikacja.
Nie, tu jest, ja już tu robiłem 4 razy dzisiaj.
No na zaplecze, wegi porobię.
No.
Dlaczego tu jest?
No nie wiem, bo a skąd ja mam wiedzieć, które drzwi to kibele? Wchodzę tutaj.
Najważniejsze to używać wyobraźni.
Dobra, zrobiłem.
Bo do umywalki. Po prostu poleciało.
A wiesz, w czym myłem ręce? W sprunku tutaj.
Ej, To powinniśmy tak jak dziecko.
Polewałem sobie sprunk.
Bić brawo, bo mały zrobił kubkę.
To co? Robimy? David, mów do mnie, ty w ogóle nie żyjesz, człowieku.
Kurwa, jak nie?
Bruno, przetrzyj się, bo w dżemie jesteś.
Nie, on jest w krwi.
Bruno, przetrzyj się.
Widzisz?
W dżemie jest.
Już nie było
Krwi.
Krwi wrogów.
No i teraz już nie.
Jest, Jest.
Bo sprop fiksował.
A znasz żart o cegle?
Jaki? Przychodzi jedna cegła do drugiej, a tam pustak?
Nie.
A, okej. Kto tam?
Cegła. Cegła, stary.
Nice.
A, dzięki.
Dzięki. O, mały śmietnik, tak. Nowy haste. Nie mogę na przykład naszyjnik.
Ewron salute.
Okej? I teraz no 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 no. Nie, no widzowie, czekam aż kadet będzie sprawdzał puls śmietnikowi. Pod kasynem, jak już coś schowamy. Insane, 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 insane. Jezus, śmietniki są otwarte, rozumiesz, jaki normalnie to miasto jest pojebane.
Super, super.
Słuchaj, Ale nie rozumiesz tego, jak kwantowe... Dobra, spierdolę. Ogarnij nam Menela jakiegoś. I zanim powiesz, że właśnie stoi przed tobą, <laughs> haha, widzisz, nie możesz już tego użyć, to ogarnij Menela. Halo?
Siemanko, potrzebujemy podstawionego Menela. Jesteś w stanie nam się podstawić?
Jasne, stary, nawet nie muszę się przebierać, pewnie. Nie ma problemu.
Dokładnie, dobra, to...
Była na nim aplikacja, którą musimy odzyskać. Musimy ją naprawić. Czy możesz nam pomóc?
Tak, tylko zejdźmy tam, może.
Dobrze, dobrze. Byśmy wiedzieli, że jesteś takim jebnym wieszakiem, to byśmy nie wchodzili na górę.
Stary, nie obrażaj go, on teraz z nami pracuje, kurwa.
Przepraszam.
DJ, czuj się jak u siebie, się ma stary, jestem Niko. Ej, DJ, masz pozdro od Borsuka.
Jakiego borsuka?
A tego, co ci jajami w szybę stuka.
No i przejechałeś sobie.
Naszym członkiem to taki żarcik, nie? <laughs> Haha, ziomalu nasz.
Dobra.
Zawsze chciałem mieć takiego
Zaraz stolik wyjmiemy.
Dobra, no widzisz, olał twój żart. Co? Oj.
Dawaj, dawaj!
Okej.
Dobra. Dobra, dobra.
A siedzimy z DigiBoyem, nic nam nie zrobią.
To są znowu oni.
Czekajcie. Dobra.
Ty, strzela!
Strzelają?
Kurwa, DJ nas wystawił!
DJ, wystawiłeś nas!
Może działa!
O kurwa! Działa!
Jednak nie wystawił!
Działa, działa!
DJ, mordo!
Nie wystawił DJ, mordeczko! Ja zawsze wierzyłem. Daughters?
Spokojnie. Spokojnie.
Ty, bez kitu, żyje jakiś.
Tak.
Nie, on chyba nie żyje. O, myślę, że nie żyje.
DJ mordo!
Take on me, take me on. I'll be gone in a day. On nie słyszy radia. Nie, jest bibka.
Git, wierzę na słowo.